Kamera poszła.
Cześć, nazywam się Kacper Ruciński. Warto studiować na UEK-u, bo są fajne smaki w restauracji. Można sobie nieźle podniebienie połechtać. Ja lubię jeść i na innych uczelniach studiowałem, ale tam bary były bardzo słabe i nierefundowane i za drogie. I dlatego jestem tutaj. I dopóki tutaj będą fajne smaki, to ja będę tu studiował. Specjalnie nie lecę na warunkach.
A jesteś z Polski?
Jestem z Polski, z Malborka, z zamku.
A w którym roku przeniesiono stolicę z Krakowa do Warszawy?
W 1000
Pełnym zdaniem.
Stolicę przeniesiono z Krakowa do Warszawy w roku 1596 przez Zygmunta III Wazę.
Bardzo dobrze. Super, dziękuję.
Dzięki.